Dzień dobry, tu Jinrago, witam w kolejnym odcinku Paladyna. Tym razem zmierzymy się z levelem 80 do 100. Nasz poprzedni odcinek skończyliśmy na wyrmach na Liberty Base z preyem na Damage, gdzie wbiłem 80 level. Wszystkie poprzednie odcinki podlinkuję pod tym filmem oraz na koniec każdego odcinka jest takie coś, co się nazywa Gdzie jest ten resp oraz udzielam jakichś tam innych dodatkowych informacji. 24 lutego startuje nowy serwer no PvP i jeżeli ktoś chce zacząć od nowa, tak jak ja zaczynałem tym harem od pierwszego dnia serwera, to ma okazję i może tam będę grał, może tam nie będę grał, jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie tam sporo ludzi grało, dużo ludzi czekało na nowy serwer i nic, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj się udałem zrobić Warlock Quest i odebrać sobie właśnie Vampiric Shielda i Dragon Lance i po drodze sobie tutaj wybijając te wszystkie mobki dobiłem 81 level. A zabijam wszystko po drodze, co się rusza, ponieważ zawsze to później trochę mniej charmów do dokończenia na tych wszystkich mobach. Następnym respem, na jaki się udałem, były właśnie WZ-y Warzone 1.3. I nigdy tutaj nie przychodziłem wcześniej, ogólnie nie robiłem Warzone'ów na swoim eku, nie przychodziłem na Warzony, ogólnie kompletnie zignorowałem tą część gry. Wiedziałem, że to jest, wiedziałem, o co tam chodzi w miarę, ale nigdy tam nie przychodziłem, nigdy tam nie robiłem tasków, nigdy tutaj nie ekspiłem. Zrobiłem tylko sobie tutaj dostęp na eku, żeby tutaj od czasu do czasu przyjść, jak był jakiś zmustowany mobek czy coś i tam pobić jakiegoś tam mobka, ale ogólnie to nie za bardzo tutaj się wczuwałem w te Warzony, ale na tym serwerze stwierdziłem, że się bardziej tym tematem zapoznam i zrobię te Warzony i zrobię tutaj dostępy. No i właśnie tam sobie właśnie sprayem na expa chwilę pobiłem te Crystal Crushery. Tak o, dla zabawy. I następnym respem, który odwiedziłem, były właśnie Brainy i Banshee na Yalahar pod cmentarzem i stamtąd udałem się na Grey Island pobić trochę wszystkie robaki. Chciałem tutaj zdropić Grasshopper Legi. I tak ogólnie chodziłem po wielu sobie respach tak na zmianę, bo wjechały mi Assassin Stary na 80 levelu i stwierdziłem, że sobie pochodzę po wszystkich takich jakichś respikach i będę właśnie sprawdzał to. Tu robił repaka, tam robił repaka i sobie sprawdzał właśnie, jak to będzie wyglądać i jakie expy będą się kręcić, tak żebym wiedział później, gdzie mogę się udać, ewentualnie jakby jak wszystko inne będzie zajęte, to żeby mieć jakieś alternatywy, czy warto tutaj się w takie mniej popularne miejsca po prostu przejść i sobie tam na przykład poekspić chwilę, powbijać czarmy i się po prostu pobawić gierką. Tutaj wpadłem też z tymi asasinami na Minosy na Oramond już samemu, bo w poprzednim odcinku biegaliśmy tutaj z druidem, ale było tak, no nie było jeszcze tak fajnie jak na 90 levelu.
Więc tutaj trafił się bardzo fajny mobek na Boosted, czyli Drillworm, które znajdują się w Kaz i jak to się mówi, są tutaj dwa respy tych mobów. Na jednym one znajdują się same z wywernami, a na drugim są jeszcze GS-y. Ja wybrałem ten resp, gdzie są same wywerny i drillwormy, bo nie interesowało mnie zabijanie GS-ów, ponieważ chciałem jak najbardziej skorzystać z moba, który jest zboostowany, daje dwa razy więcej expa, dwa razy szybciej się respi i daje dwa razy więcej lota, więc GS-y by mi tu po prostu przeszkadzały i utrudniały tutaj po prostu expienie, więc wybrałem sobie ten resp po prawej stronie, gdzie po prostu nie ma tych GS-ów i sobie tutaj expiłem naprawdę fajnie, tu mi się expiło dobry, robiłem tutaj exp na godzinę, robiłem tutaj dobry profit i na początku na nowych serwerach wszystkie tereny tak naprawdę są terenami na premium account, bo ludzie bez premium account nie mogą grać na nowym serwerze, więc pamiętajcie o tym, że czasami warto się wybrać na stare jakieś tereny, bo tam może nikogo nie być, bo każdy pobiegnie gdzieś na wszystkie te nowe premium tereny, a zapominają, że na nowym serwerze wszystkie tereny są premium. Tutaj robiłem quest na scyzoryk w końcu, który można zrobić już na 50 level. Ja trochę tutaj z tym odwlekałem, ale po prostu już mi irytowało noszenie tego kilofa, łopaty i maczety przy sobie, więc jak to się nazywa, stwierdziłem, że już zrobię. Tu trzeba wyjaśnić tego oponenta, ukraść mu brodę i oddać ją tutaj i dostajemy scyzoryk. Ja wybieram zawsze czerwony scyzoryk, bo taki miał MacGyver. <laughs> Też cotygodniowe właśnie taka rutyna, cotygodniowe chodzenie na bagna i kopanie licza, jest to przedmiot na monta. Znowu się udało go wykopać, więc znowu dodatkowy jakiś darmowy hajsik wpadł. No, oprócz tego zrobiłem Wooden Blessed Stake, najlepiej robić to w ten sam dzień, żeby nie zapomnieć. Tutaj poszliśmy odebrać właśnie sobie Koshei amulet, który robiliśmy w poprzednim odcinku też, bo tam trzeba go poczekać 24 godziny, żeby go odebrać. No i tutaj udałem się na właśnie Were Badgery, które były pokazywane na innym odcinku, jakie biłem na tam 40 którymś levelu. I tutaj właśnie próbowałem sobie pobić tak bardziej obszarowo, po więcej z massanami i właśnie z tym koszem amuletem. I teraz jest taka opcja, wtedy jeszcze tej opcji nie było, co się nazywa Impact Analyzer i ona wam pokazuje, jakie obrażenia dostajecie w jakich ilościach od jakich mobów i teraz naprawdę dużo łatwiej można dobrać eku i itemy na danego respa, a tutaj jeszcze ja trochę tak bardziej zgadywałem, czy ten Koshei jest lepszy niż na przykład Werewolf, czy nie jest, więc tak sobie poszedłem na próbę właśnie z tym Koshei amuletem sprawdzić, jak to będzie wyglądać. No i tutaj jest właśnie to, ten 90 level, o którym przed chwilą wspominałem i Crystal Arrowy wjeżdżają i tutaj poszedłem na właśnie minosy na Oramond, klikać krzaki, zabijać te minosy i dużo, dużo lepiej jest niż z Assassin Starami i robi się nawet profit, szczególnie jak szmatki zielone i Niebieskie są na waszym serwerze w cenie, więc naprawdę przyjemnie się już zaczyna expić właśnie wtedy minosy. Tutaj idąc na Brainy, na Liberty Bay, wpadł mi 22 Magic Level. I tutaj właśnie przyszedłem sobie pofarmić trochę mózgów, które są potrzebne na trzeci poziom Life Leecha. I ten resp w porównaniu do respa na Yalahar pod cmentarzem wychodzi dużo lepiej, moim zdaniem profitowo, ale gorzej z expem, więc na Yalahar jest lepszy exp, a tutaj jest lepszy profit. I tutaj jest na tym respie taki teleport, jeżeli ktoś nie wie, co ten teleport robi, to jak się w niego wejdziecie, to pojawiacie się tutaj przy samym wejściu do respa, więc tak wam pokazuję tutaj, co robi ten teleport. Oprócz tego tu macie statystyki z pierwszej godziny hunta, takim właśnie levelem, jak to wyglądało, ile czego pozabijałem. No i kolejne, co mi się trafiło, to Prey na Defa, który miałem na Killer Caimany. I Killer Caimany biliśmy na pierwszych dniach serwerach w ogóle i w Team Huncie i bardzo fajnie się to biło, bardzo śmiesznie i tak dalej. I to było pokazywane właśnie na pierwszym, nie, to było na 20 levelu, to było w drugim odcinku, więc chciałem się przejść, sprawdzić, jak to będzie, przy okazji trochę charmów wbić, tam trochę przepaliłem tego preya, zrobiłem tam repaka i poszedłem sobie sprawdzić sciony na Krylos, które chciałem mieć na pewno zaliczone szybko na charmy, bo planowałem tutaj trochę poekspić <clears throat> później obszarowo na 150 levelu. I też można tutaj robić taska na Nightmare'y, bo sciony są zaliczane do tego taska, więc też bardzo fajna taka miejscówka do pobiegania. Można tutaj team hunty porobić na niskich levelach, też bardzo fajna sprawa. I znowu cotygodniowe, tam codzienne bicie, sprawdzanie wazy u Horestisa i wybijałem po drodze zawsze całego respa, żeby właśnie z tych mobów zlocić Fist on a Stick. Więc za każdym razem, jak szedłem tutaj na dół, na tym respie, kliknąć jakąś wazę, którą zbiliśmy już w poprzednich odcinkach. Jak ktoś nie widział, to możecie sobie zobaczyć poprzednie odcinki. To właśnie wybijałem wszystkie te moby, bo jest naprawdę tutaj dużo mobów i dużo charmów do wbicia, więc jak wybijałem sobie to wszystko, idąc na wazę codziennie, kliknąć tą wazę, jak były oczywiście te wazy, no to zawsze to była jeszcze dodatkowa szansa, że zdropiłem ten Fist on a Stick i dodatkowy profit z tego miałem. Oprócz tego ze skorpionów też wypadają Fist on a Stick. I też zrobiłem tu taki teścik, że przyszedłem tutaj na jednego repaka z Assassin Starami i tak jak widzicie, kręciłem exp w okolicach 650 na godzinę. Później przyszedłem tu na następnego repaka z Crystal Arrowami, żadnych imbu nie miałem porobionych, niczego. I kręciłem tutaj exp w okolicach 590-600 na godzinę. I później jeszcze przyszedłem na trzeciego repaka z Burst Arrowami, żeby sprawdzić, czy może z Burst Arrowami będzie lepiej. Wszyscy zawsze tak polecają i No i jak to było, to zaraz zobaczycie. Więc tutaj właśnie kręciłem taki właśnie jakiś taki expik w okolicach tego 560. W międzyczasie, między tymi repakami, to na przykład zrobiłem sobie tak jak to daily amulet na lwa, który już jeden udało nam się zdobyć w poprzednim odcinku. I tutaj mamy kolejny, więc kolejny profit, kolejny item na mounta, kolejny proficik. Udało mi się kupić tanio Demon Helmet za jakieś 60k na markecie i stwierdziłem, że zrobię sobie w niego imbu. I tu przychodzimy do tej świątyni w Thais, przynosimy 5 old tomów, gadamy z tym chłopem i oddajemy mu te tomy i możemy robić pierwszy i drugi level imbu. Żadne to nie jest wcale jakieś skomplikowane, każdy z Was może to robić. No i ja miałem już nafarmione trochę rope beltów i właśnie itemów z elfów na Dista i sobie zrobiłem pierwszy level właśnie imbu na manę oraz na Dista. Cały artykuł na temat imbu podlinkuję pod tym filmem, możecie sobie poczytać. Bardzo ważny artykuł, ja bym polecał się wszystkim zapoznać dobrze z tym artykułem. No i znowu wróciłem sobie na Oramond, na Minoski, tutaj przypalić jakiegoś daily boosta. Po blisko z depo, tak na pół godzinki wpadłem tutaj na expa. Poklepałem to. Tutaj właśnie, tak jak mówiłem, można sporo zarobić, wypadają tutaj itemy do imbu, oprócz tego wypadają tutaj itemy, te szmatki, które są potrzebne na outfity i ludzie to kupują i potrafią zapłacić całkiem spory hajsik za to, więc na tym 90 levelu plus właśnie z krystalami zaczęło to mieć sens, żeby tu przychodzić samemu i nawet można było tutaj coś zarobić, wyjść na zero i mieć przy tym bardzo przyjemny exp na godzinę i też właśnie, tak jak to wspominałem już wcześniej, klikamy krzaki, żeby jak najwięcej ich naklikać, żeby później nie musieć robić aż tyle kolorków, jeżeli ktoś chce je robić, albo innych misji, żeby skończyć dostęp na Oramond, jeżeli chcecie tutaj expić takie miejsca jak bandity czy katasy. No i tak jak mówiłem, tu później zrobiłem trzeci repak na właśnie burstach i ten repak jeszcze dodatkowo miałem manę i skilla w helmecie już teraz, wcześniej tego nie miałem. Robiłem tutaj jakieś 370k na godzinę na 100%, to wychodzi jakieś 560k na godzinę, czy tam 570k na godzinę na właśnie 150%, więc wyszło na to, że z tymi burstami no wychodziło mi tutaj najgorszy exp, najkrócej repak. Wam mówię, jak mi się expiło na tych trzech rzeczach, więc wychodziło na tym, że najdłużej na repaku, jednym repaku wytrzymywałem na asasinach, robiłem przy tym największy exp i najmniej się wastowałem na potach, więc tak. Jakbym może miał porobione wszystkie imbu na trzecie levele, to może by to wyglądało kompletnie inaczej, ale jeżeli chodziło o bieganie bez imbu, to najprzyjemniej mi się expiło właśnie z Assassin Starami. Tutaj poszedłem zacząć zbierać Tome of Knowledge. Tu jest cała seria tych questów, gdzie możecie zdobywać te książki.
I tutaj są właśnie dwie książki niedaleko siebie, za dwa różne questy i nazywa się ten quest Lost Tomes. Podlinkuję nazwę tego questa i tam możecie się zapoznać z wszystkimi tymi questami. I warto tak rozpykać sobie te questy, że jak już będziecie, przeczytajcie sobie cały ten spoiler, wszystkie te questy, bo właśnie niektóre questy są obok siebie, wtedy nie będziecie musieli biegać dwa razy w te same tak naprawdę miejsca, żeby odebrać jakiś tam item, który się później zamienia też na tom, tak jak w tym wypadku ta czaszka, więc warto się zapoznać z całością, zanim zaczniecie to robić, żeby można sobie to tak fajnie poukładać, że naprawdę zaoszczędzi wam to później dużo czasu. Można łączyć ze sobą te questy i oszczędza to chodzenie i ogólnie czas. No i tutaj właśnie robiąc kolejny raz daily questik na amulet, wbiłem 100. level. No i tak to mniej więcej wyglądało, bardzo przyjemne, przedział levelowy, bardzo dużo testów, bardzo dużo profitu tak naprawdę z tych wszystkich itemów, które udało mi się tam podropić. No i teraz przejdziemy do tematu, gdzie jest ten resp i zaczniemy od Kaz. Jak udajecie się na Kaz, to możecie zagadać z NPC-em, napisać do niego hi, ticket, yes i dostajecie darmowy, znaczy za 250 GP przejazdy takimi wagonikami. I te wagoniki was przewożą w Kaz w różne miejsca i możecie się pojawić w różnych miejscach. Macie tu na tych tabliczkach napisane, gdzie was on właśnie przerzuci. Na przykład może on was przerzucić do depo. I jak się przeniesiecie, możecie się przenieść do Temple. Tu mamy też te portale na wyspę Fey. Tutaj możecie się przenieść do trenerów, tam do Guild House'u, tak używając tego kamienia, o którym opowiadałem w pierwszym odcinku. I tutaj znajduje się taki chłop, z którym trzeba zagadać tam o join, żeby tutaj wejść w ten teleport. Trzeba mieć 80 level. Kupiłem sobie parę tutaj teleport krystali. <clears throat> I udajecie się tutaj. I tu mamy taki teren. I tu jest depo, tu mamy tych wszystkich NPC-ów. Tu jest taki quest do wykonania, podlinkuję nazwę tego questa i tutaj właśnie, żeby dostać się na ten resp, trzeba tam wykonać tę pierwszą misję i żeby móc chodzić po całym tym terenie. Oprócz tego można stąd wyjść do różnych miast, czyli mamy na przykład, tak jak widzicie tam na minimapie, że Liberty Bay i tak dalej. No i stąd udałem się właśnie tym teleportem, tylko trzeba mieć ten krystal na Liberty Bay i tutaj pokażę Wam, gdzie znajdują się te brainy i bonelordy na Liberty Bay. Znajdują się one tutaj nad morzem, taka jaskinia. <clears throat> I tu nie będę biegł tam na sam dół i pokazywał, gdzie one są dokładnie, to tam traficie, nie da się nie trafić. Następnym respem jest Grey Island. Płyniecie tutaj na przykład z Venore, z Edron, z Ab albo z Darashi i mamy tutaj depo pod ziemią i tam jest też bank, taka maszyna wielka. Oprócz tego tutaj mamy NPC-a, u którego można kupić potki, obok którego przebiegłem. No i tutaj mamy mapę właśnie tego Hive. I tu jest taka część, która jest zamknięta, trzeba ją tu odblokowywać. Tu jest część, gdzie jest depo. Tutaj są też wejścia na deeplingi. Tutaj mamy tą część, którą ja biegałem na niskim levelu i tam jeszcze jest taka część, gdzie jest taka piramida. No i ogólnie tak to wygląda. Następnym respem jest resp na Krylos, te ruiny Krylos, tam są te sciony i gladiatory. I tutaj po drodze jak przebiegacie, to musicie uważać, te ogry potrafią trochę uderzyć, ale też potrafią upić, więc można tam zakładać sobie Dwarven Ringa. Kolejnym respem są właśnie te brainy, znajdują się one tutaj pod cmentarzem na Yalahar oraz tutaj na powierzchni znajdują się stalkery i zombie. Więc to pokazuję na przyszłość, bo to też kiedyś będziemy <clears throat> robić czarmy, to wam pokazuję, gdzie to jest. No i teraz przejdziemy do Drill Wormów na Kaz. I tu tak jak na kiedyś na guardy się szło, jak ktoś pamięta. Tutaj kiedyś tędy się szło na gardy, takie stare resp. No i tutaj dobiegając do tego miejsca, tutaj można pójść albo w prawo, albo w lewo. I mamy tutaj resp. W lewo jest resp z GS-ami, na prawo jest resp z wiwernami, więc ja najpierw pokażę wam tutaj całą drogę do tego respu na prawo, gdzie ja akurat ekspiłem, a później przebiegniemy właśnie na lewo. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.